Breathe whatever, feed this machine that's alive in me. Oh, monstrosity, eat the energy and get down and dirty with my enemies. So close, now I can show you all the inner working things. The heat movers, better never envy. Make it, make it, make it, make it, make it feel heavy.
Witamy, nagrywamy czerwone cegłówki. Nie czerwone cegłówki.
Chodź, stary, ile to cegłówek dookoła.
Latające!
Dobra, ale dawaj, bo czas się kończy.
Latające cegłówki. Hihi.
Muszę... Ej, to coś jest jednak daleko, a nie blisko.
Uuu. Ale dobra, ale jakbyś tak się przedstawił, kim ty jesteś, bo ja jestem Precel, a ty jesteś Majki i mamy takie Nike z wymiataczami ognia.
Ej.
I tak wiesz, i tak z każdej strony później będą wymiatacze.
Chodź tu do dziurki. Wlatujemy w dziurkę.
A tu ma być? Co to jest alt?
To jest alt. Lądowanie. Wow.
A, ja klikam tego. Kontrola. Do czego F?
A, hold F, dobra.
Ale wieje.
Klawiszologia w tej grze jest tak popieprzona, że w sumie już nie wiem, które przyciski są do czego. Odkażają nas?
Nie wiem, oni nas chcą udusić.
Ulecz się.
Trzeba się stąd jakoś wydostać.
Uleczaj się.
Już to zrobiłem. Dobra, teraz tak, F. Taki bajer jakiś tam robisz, tak machasz tym kranem i ci się to otwiera, widzisz? Moja siła. O, a tutaj co pisze? All is loose.
Bezprzewodowy.
Wszyscy jesteśmy zgubieni. Ty, jak mnie zestrachałeś. Myślałem, że coś przede mną przeszło i zaraz ty dopiero szłeś. Ty, nowa broń. Chyba. Cokolwiek to jest.
No, coś jest. Czekaj, jakieś śmieszne pudełeczka.
Ty, można nimi ruszać.
A ciekawe, czy można je spieprzyć. Właśnie próbuję. <laughs> Nie. One chyba nie są do tego.
Dobra, to teraz trzeba tu zamieszać.
No, ale te pudełeczka...
Maszyną losującą.
Ej, coś tu otworzył.
Nie, ja to film włączyłem, to się nie martw.
Tą skrzynkę żeś... Ej, z kim tam wpływasz?
Patrz, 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 ktoś tam jest? To nie jest darmowa przejażdżka, co to ma być? Chodź tutaj.
Dobra, jaja jajami, ale stary...
Ale nie wiadomo, o co tu chodzi.
To jest jeszcze zamknięte. To też. Czyli mieliśmy tam jeszcze... Mam się... O, otworzyło się, dobra.
Dawaj, użyj swojej mocy.
Jakby rękoma nie mógł odkręcić, ta gra jest zbyt dziwna. O.
Wie co on robi?
Spawa skrzynkę.
Ej, ale ma fajną lampkę, a my mamy takie jakieś lamerskie.
Mamy lampki w oczach, a on nie. O, widzisz?
Hono do mnie, hono. Hono to dopłata.
No i... Dwa Jesusy.
Dawaj. Waiting for patient.
Znów ciufcia?
O, to jest zblokowane jeszcze. Gdzie ty masz ciufcie?
Nie, bo te tory.
A to jest tylko taka zmyłka. O, a to jest... Ty, a to jest logo jak z demona. Demon Toolsa.
Ty co? Co to jest to z kółdeczką fajną?
Ej, to jest zablokowane. Hono tutaj, patrz. Pokażę ci logo Demon Toolsa.
Idę, idę.
Patrz. Tutaj w tym, o.
O. Ej, mogę coś przy tym zrobić?
Chyba nie.
Nie, na pewno, bo jest niebieskie.
Dobra, nara, ja idę. Nara, nara.
Ej, ale kurczę, to jest jeszcze czerwone, czyli jeszcze broń tuningować nie możemy, ale... Co to za butla? Nie wybucha.
Dobra, ty tam wszystko rozkminiaj, a ja tu idę po amunicję. Niezniszczalne pudełeczka.
Tak samo niezniszczalne butle. A słyszę, jak się drzesz. Ła, ła.
Ja tego nie słyszę. Hono tutaj, bo tutaj jednak amunicja była. Na drugą stronę... Mam nadzieję, że tam jest wejście.
Ej, tu się nie da latać. Myślałem, że alta nacisnę. A te drabinki są...
I co i... Kiedy... Aha, dobra, zrobiłem ci miejsce na Space'a.
Fuck. Że nie można schodzić we dwóch, to jeszcze nie można skakać stąd. Albo po prostu nie wiem, którym skakać.
Spacją tupiesz.
No tak, ale właśnie.
Ej, tu ja nie wiem, jak się stąd wydostać.
Też nie.
Tam się jakiś boksik świeci.
A i tak mu... O.
Weź, zblokowałeś, zejdź, zejdź na dół.
No wypadł.
Zejdź na dół, bo tu nic nie ma.
Coś musi być.
Dobra, idź tam. Ja przejdę tą grę sam. Jak ty się tak chcesz obijać.
Dobra. Wiesz, hajs się musi zgadzać.
Patrz, patrz teraz, co ja robię.
Nie widzę, bo schodzę po drabinie. Wiesz, to jednak działa to.
Dobra, to chodź. Czary. Demona Tolsa odpalamy.
Wyciąg to.
Po co?
No.
No wyciąg.
To trzeba wsadzić.
Sam się wsadź. No.
Nie wyciągaj te... Aha, to... No, dobra, siadło. I co teraz?
No. Czekaj, a.
A, można wykrafcić waypointa, dawaj.
I teraz możemy crafcić.
Ty, a on tam mówi...
No.
A on mówił, jak się krawci?
Nie. E continue. Welcome to bench the weapon.
A, tu jest.
And next. Blue coś tam. Upgrade. Fuck.
A taka jakaś podpowiedź, jak to się przełącza na boki? Aha, jest. Ojojoj. I co, można tutaj coś zrobić?
No możesz do końca dawać ten. Czekaj, upper military ten.
Dobra, ja wylozłem.
Jak chcesz.
Tu się teraz drzwi otwierają.
Ej, to jest jakieś patologiczne, to nie rozumiem.
Co?
Ty w ogóle tej broni, tego składania tych broni.
To chodź dalej, później ogarniemy to.
No.
<clears throat> I co teraz?
Coś się psuje, znaczy się zamyka.
Aha, <clears throat> dobra.
No.
Muszę odblokować tamte drzwi, żeby...
Nie mogę tego przekręcić.
Dobra.
Czy, a, we dwóch musimy to, bo jest wait for partner.
Dobra, i wbijamy. Patrz. Tylko załoga może tutaj wchodzić.
Kurczę, we dwóch teraz.
Nie, chyba nie.
Te drzwi otwierać. Jezus.
Co to? Ej, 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 ej.
Aha, to chyba dlatego był update. What the fuck? Ej, to jest...
Tak, wiem.
Kurczę, kusza nic im nie robi.
Dobrze, że przeżyliśmy jakoś.
Maria, ta kusza nic im nie robi.
To jest martwe.
No, ale wolałem się upewnić, wiesz?
A czy niektórym potworom ta dana broń nic, może ten nic nie zrobić? No mam to. Aha, mam sobie od... Aha, tą dużą. Dobra.
Rzucasz tym, jakby to nie wiadomo, co, jak lekkie było.
Bo to moja moc. O, teraz niektóre skrzyneczki, te drzwi są otwarte. W końcu jakaś eksploracja.
O, oj, za tobą! A nie, to na mnie leci.
Przede mną. Ja pierdolę.
<laughs> Ej, czekaj, odsuń się, odsuń się, bo idzie.
Jezus Maria.
Co za jakieś dziwne przychlasty. To są takie...
Kinowe zderzaki.
Ale... Ja już myślałem, że tu znowu coś leci. Patrz, jak to się... Patrz, jak tego się nie robi. <clears throat> Dobra, to idziemy dalej.
<laughs> No.
Skoro nie działa. <clears throat> Ale mam to chrypkę. W dwójkę musimy.
Nie. What? Widziałeś to?
Widziałem tylko samogonek. Na suficie.
Pff.
To nie ja, ja nie chciałem.
Fucking shit. Ja mam zarąbisty pomysł.
<clears throat> Tak? <clears throat> Znowu mi tak. <clears throat>
Nie wiem, która jest godzina. A czy ile?
11.
To o 20.
Chowasz się do bunkru.
No.
Tam mieliśmy chyba windę, ale to...
W dupie mam windę.
Co to się stało?
O, jakiś latający ziomek.
A, tu my teraz latamy.
Press alt, no.
Ej, kliknij sobie...
O nie.
Piesek! Patrz, jaki fajny.
Jeszcze wiatraki się włączyły.
Piesiu. Z czterema główkami.
Mhm. Pewnie jeden.
Gdzie on jest tu?
Ty, to pluję czymś.
Mnie to nie dotyczy. Dostałem tym. Jeden strzał i ginę? Bez jaj.
To nie, ja sobie uciekam.
Ej, bo ja tu ginę.
No to dlatego mówię, że ja uciekam.
I zaraz będzie koniec.
No to bo nie uciekasz.
Jakbyś mi pomógł, ale to już za późno, już nie zdążysz wrócić.
Bo ty, na coś ty czekał?
Zgon. Na co miałem czekać? Jak ja się ruszyć nie mogłem.
Trzeba spierdzielać.
No tak, jak mi już zblokowało. Blokersi.
Cipa cię zblokowała. Prosto, nie patrz się, tylko leć prosto.
Dobra. <clears throat> Piesiu.
Zabiję pieska i spieprzamy. Bo tam w ścianach jest takie plujące gówno.
Biorę potrójny strzał. No. Teraz. Halo, halo?
No.
Panie Majki?
Co jest psuju?
Nic, nic. Jakiś Skype mi coś tam pikał, że ktoś chyba do mnie dzwoni, czy coś.
Nie ma dzwonienia podczas nagrania.
Wchodź, wchodź pierwszy. Patrzę się w podłogę, jakby co. Znowu mi coś pika.
<laughs> Tylko winny się tłumaczy.
Co to mi tak pika?
Nie wiem, mama do ciebie dzwoni.
Wbijam. Co, w dwójkę musimy to otwierać?
Nie wiem, a co to jest to ten scaw? Nie mogę to otworzyć. O.
O, trzy komputerki, a nas jest tylko dwóch. A to jest konsola DJ-ska na 3 deki.
Aha. Ta. <laughs>
<laughs>
No trzy gramofony, nie?
No i człowieku, jedziesz.
Wiesz co, myślę, że to 15 minut żeśmy zrobili,
<clears throat> Tak. Zrobiliśmy.
żeby może zakończyć ten odcinek w tym miejscu, co?
Ja tu widzę coś ciekawego.
Strzał. No właśnie, no to pokażemy widzom w następnym odcinku. Sam to nie przesuniesz.
No to żegnam cię.
Ja ciebie też i widzów tym bardziej, więc lajkujcie, subskrybujcie, oczywiście komentujcie!
Człowieku, twój łeb jest dziwny.
Pozdrawiam was latające cegłówki!